Więc chciałem wam powiedzieć, że zepsuł mi się piec gazowy, ale nie będę go naprawiał, bo po pierwsze nie umiem, a po drugie po co naprawiać, jak w domu jest kominek. Mam też w kuchni popękany stół, ale o tym też nie będzie ten odcinek, bo się walnąłem w głowę jeszcze. A tam na dole popękało, kiedy to wreszcie zrobisz? Kiedy wreszcie podokręcasz te gniazdka? Kiedy wreszcie naprawisz ten ekran? Nie wiem kiedy, kochani, nie wiem jak się naprawia ekrany. Nie działa też dobrze okap w kuchni. I dochodzimy do wniosku, że jak jest tyle rzeczy do zrobienia w domu, to ręce opadają i nie chce się zrobić wobec tego nic. Więc postanowiłem dzisiaj w te parę godzin zrobić coś zupełnie nowego. Wymyślam teraz tytuł. To jest wyspa kuchenna, wyspa, nasza wymarzona wyspa. O, słowo wymarzone jest dobrze, więc wymarzona wyspa kuchenna z ukrytym segregatorem. Dobry tytuł? Nie wiem. A wymarzona wyspa kuchenna dobry. Wyspa marzeń, tak jak to w tytule. Wyspa marzeń. Ja wiem, że wiele osób spośród moich znajomych i zresztą ja sam marzyłem zawsze o wyspie w kuchni. Przeważnie jaki jest problem z wyspą? Że nie ma jej gdzie postawić, bo jest już za ciasno, bo coś tam stoi i tak dalej. A ostatnio pojawił się nowy problem z segregacją śmieci. I teraz mamy kolejne kosze, które trzeba gdzieś dostawić, albo w miejscu starego kosza dostawić więcej koszy. Więc usiłuję połączyć te dwie rzeczy i zrobić wyspę kuchenną, która będzie spełniała nasze marzenie, czyli będzie wyspą marzeń, a jednocześnie będzie ukrywała całą tą gamę worków kolorowych, które obecnie w ramach segregacji trzeba w domu mieć. No i zaczynamy od projektu. Wysokość, wymiary tej wyspy. Oczywiście trzeba dopasować wymiary, proporcje blatu, tego blatu do tego dołu, <clears throat> ponieważ z racji blatu, który będzie dość ciężki i chciałbym, żeby był ciężki, bo chcę Wam pokazać, jak będzie wyglądał pogrubienie blatu. To będzie sekret tego odcinka. Jak pogrubić fajnie blat. Postarzymy sobie to troszeczkę, żeby wyglądało na starsze. Z każdej strony będzie otwór, żeby wrzucać śmieci, czyli cztery strony świata, cztery worki, cztery otwory. Wyspa na środku po to, żeby można było z czterech stron te śmieci wrzucać. Pytanie teraz, czy będą okrągłe otwory, czy będą prostokątne, nie wiem. Prawdopodobnie będą prostokątne, dlatego że te mieszane mogą mieć jeszcze jakieś zapachy, bo są śmieci mieszane też. Poza tymi czystymi, co wszystko musi być czyste. Blacha musi być wyczyszczona, plastik musi być czysty, wszystko musi być czyściuteńkie, ale są mieszane i tam jest szansa, że może jakiś zapach się wydzielać. W związku z tym pewnie zrobię klapki, ale z tego samego kawałka drewna, tak żeby wyglądały jak od kompletu. No oczywiście ja tu napisałem roboczo plastik, metal, ale myślę, że to trzeba będzie załatwić jakoś elegancko, jakimś pomysłem. No i tak to będzie wyglądało. W teorii jestem nie za dobry, chyba lepiej mi idzie robienie. Także bierzemy się do roboty.
One for each night they shed a sweet light to remind us of days long Hey!
Teraz wyjaśnię, o co chodzi z tytułem. Co zrobić, żeby był grubszy? Chodzi o blat. A teraz druga część tytułu, czyli jak kończy stolarz. To wam powiem, ja się dziwię, bo, znaczy ja się nie dziwię, no ja wiem, że mój kanał w większości oglądają mężczyźni jednak, nad czym ubolewam, bo też chciałbym coś tam kobietom pokazać, ale wiem, że to jest marne szanse, ponieważ próbowałem kiedyś mojej żonie pokazać kanał jednego tam z youtuberów, no i mówię, zobacz kochanie, zobacz, bo on to robi tutaj taką szafkę, coś tam robi i zobacz kochanie. No i pokazuję i tam oglądam, ona tak siedzi przed tym monitorem, siedzi, siedzi, a ja z tyłu taki podjarany pokazuję, a ona siedzi i mówi, ty wiesz co, weź, przewiń mi to, chcę zobaczyć jak kończy. Ja mówię, ty no jak chcesz zobaczyć jak kończy, to ja nie wiem, to musisz Lidki spytać chyba.
In just a few moments, our show will begin.
A okazało się, że jej chodzi o to, jak to się skończy, bo ją w ogóle nie interesowały te etapy pracy. Ona chciała zobaczyć tylko, co miał do dyspozycji i jak to wyglądało na końcu. Kobiety ten środkowy moment w ogóle pomijają. No ja wiem, no my pomijamy grę wstępną, ale one pomijają grę zasadniczą. Kobiety początek i koniec tylko. Więc jak kończy stolarz dzisiaj zobaczycie, ale musicie przejść przez środek niestety. Ale krótki środek będzie, bo dzisiaj nie ma filozofii. Cała istota dzisiejszego odcinka to jest pomysł. Te kawałki sklejki są po to, żeby założyć worki za rant jakby. Rant, każdy kosz musi mieć swój rant. Tutaj jak widzicie rantu nie ma, ale tutaj rantem będzie guma. Ale to Wam wszystko pokażę w trakcie, jak to będzie wyglądało. Na razie tego nie rysowałem, bo muszę uzgodnić jeszcze na co, na jakiej wysokości i tak dalej. Natomiast powiem Wam, ten rant jest całym sekretem ukrytym w środku Wyspy Marzeń, ponieważ ja nienawidzę jednej rzeczy w śmieciach. Nie wiem, czy Wy też tak macie, że jak się worki wkłada, to one nie są przystosowane, bo są albo troszeczkę za duże, albo są troszeczkę za małe i trzeba tak naciągać, że on pęka ten worek. Jak pęka, to już potem jak się wkłada te śmieci, on się obciąża i potem tam już część wpada do kosza, potem trzeba łapą to wyciągać i tak dalej. Więc mój patent jest taki, że po pierwsze byłem już w sklepie po worki, zmierzyłem jakie mają obwody i tylko takich worków będę używał i specjalnie pod taki obwód postaram się to zrobić.
Hanukkah, oh Hanukkah, come light the menorah. Let's have a party, we'll all dance the hora. Gather round the table, we'll give you a treat. Sevivonim to play with and latkes to eat. And while
Konstrukcja główna już gotowa. Jest to masywna rzecz. To będzie masywny bardzo mebel. Jest waga, jest ciężar, mówię, ale to jest wysokie. To musi być ciężkie, żeby nie było wywrotne. Pewnie można to zrobić z czegoś cieńszego i dać balast na dole z czegoś innego. Ale nie będzie tak ładne jak z litego, pięknego drewna. Poświęciłem taką długą deskę, nie robiłem z resztek, bo teraz jak mam te słoje, mam te wszystkie znaczniki, mam te linie papilarne drewna, to sobie to obetnę. Tu będzie klapka Ale klapka będzie wyglądała, jakby jej nie było, ponieważ będzie z tego samego kawałka drewna. Niesamowite to wymyśliłem, prawda? Ale w ogóle zaskoczenie wielkie, ponieważ powiem wam szczerze, nie zwróciłem uwagi na początku na ten sęk. I to teoretycznie miała być lewa strona, ale ja nie odpuszczę. To będzie nasza główna strona, to będzie ozdoba największa. Zjadają plastik, wydalają alkohol. Naukowcy odkryli niezwykłe właściwości gąsienic barciaka wielkiego. Rozumiecie?
In just a few moments, our show will begin.
Czy wyście to czytali już? Gąsienice barciaka wielkiego sobie normalnie wpierniczają plastik i wydalają alkohol. Muszę wpisać, gdzie to kupić taką gąsienicę, bo to by się żywcem przydało. Powiem wam, że komunia się zbliża u szwagra. To ile to tych gąsienic trzeba będzie nakupić? O Jezu, ja sobie już wyobrażam koło domu każdy działeczka tego, o taś, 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 taś. Jak to się woła w ogóle takie gąsienice? I ciekaw jestem, jak się ten alkohol odzyskuje, bo co one się muszą jakoś gdzieś załatwić, żeby ten alkohol przesiać czy odcedzić, nie wiem, jak to nazwać w ogóle. Kurde, jestem tak podekscytowany, że nie wiem, jak to nazwać. Ale rząd, na miejscu rządu ja bym się zastanowił, bo naprawdę, to bierzemy se frez tylko, ja bym na miejscu rządu pomyślał, co będzie dalej. Bo wiecie, jakie to są pieniądze, jak tam, nie wiem, z butelki 70% to jest, idzie na podatki, to teraz tych pieniążków nie będzie. 2 miliardy zniknie z budżetu państwa i co będzie? Z czego telewizja publiczna dostanie dotację? Jak będzie 2 miliardów. A ja się na to nie zgadzam, bo jak nie będzie telewizji publicznej, to kurde, skąd ja będę wiedział, że jest tak dobrze u nas? Skąd ja będę miał tyle optymizmu? Z TVN-u, co tylko same jakieś ponure informacje tam, że jest źle, a jeszcze będzie jeszcze gorzej? Znaczy, przepraszam, nie same ponure, bo ta informacja o gąsienicy jest też z TVN-u. Już przycięty, sklejony, pogrubiony, czyli to jest nasze pogrubienie, zawinięcie, tu. Ale z jednej strony nie dokleiłem tego specjalnie, ponieważ chcę, żeby blat się otwierał, w związku z tym przy otwieraniu ta część będzie przeszkadzała. Chodzi o to, żeby to drewno było takie samo, tu jak i tu. Czyli to drewno, które mam stąd, teraz sobie go zawijamy. Proszę bardzo, zawijamy. I zobaczcie, jak to wygląda. Zresztą pokażę Wam, w kuchni mam taki blat, gdzie właśnie w ten sposób został sklejony i jeżeli pęka, to pęka też razem. No więc tu jest sytuacja, tu jest taki sam blat, jak ten, który robimy. On jest robiony tą samą techniką. To akurat będzie kolejny odcinek, temat jak to naprawić. Pokażę Wam najpierw dlaczego. Odwracamy się, mamy winowajcę.
Ta część pierwsza pękła sobie w tą stronę, a ta druga w tą, ponieważ to jest ten sam kawałek. Zawinięty stąd, czyli jakby odwijamy w drugą stronę i mamy takie pęknięcie. Trzeba zawsze poszczotkować troszeczkę, ja przynajmniej zawsze szczotkuję dąb górą, delikatnie. Po szczotkowaniu po pierwsze ładniejsza jest struktura tego drewna, a po drugie zupełnie inaczej wygląda kolor. Chodzi o to, że tu sobie można zaznaczyć i według tego robić otwory. I to jest fajne, bo można precyzyjnie ustawić, ma takie ząbki nawet, że naprawdę te otwory, pomimo tego, że na ciasno się zaznacza, wychodzą dobrze. Pięknie zrobione, idę teraz kleić. Nie będę przestawiał kamery, bo kleić to wiecie, jak się klei już. A czekajcie, bo sobie jeszcze wyłączę. Czasami mnie ludzie pytają, kiedy pan na to wszystko ma czas, na te wszystkie pasje, na te wszystkie zajęcia. I teraz wam zdradzę ten sekret. Jak tylko nie śpię, to mam czas na wszystko. I teraz jeszcze nie śpię, jest 23:30. I teraz jest czas, żeby się trochę pouczyć grać na gitarze, co ostatnio zacząłem robić. Także na dobranoc dzisiaj lekcja Tears in Heaven. Dobranoc wszystkim. Kolejny dzień, kolejne niespodzianki. Nie wiem, czy to już mówiłem, ale ja jestem jak Picasso. Robię rzeczy, których nie umiem, żeby się ich nauczyć. No więc się nauczyłem i razem z wami wy się nauczyliście ze mną. Proszę bardzo, zajebisty patent, który wymyśliłem, krzyżak. Zasada już była taka wymyślona. Tutaj wkładamy worek. Tu jest rant taki dookoła. Tak by to wyglądało. Tutaj, jeżeli się wrzuca śmieci i jest tylko krzyżak u góry, to pod spodem mamy, jak się domyślacie, tylko sam worek. To jak tu mamy więcej śmieci, to ten worek natychmiast będzie tu większy. Gdybyśmy chcieli wyciągnąć jeden worek, to się nie da, bo ten krzyżak nie będzie puszczał, bo tu jest za duża objętość już. I w związku z tym trzeba by cały krzyżak wyciągać, a tego chcę uniknąć. Więc to musi być tak zrobione, żeby żaden worek się tam nie klinował. Na tej gumie będą się trzymały te worki. Patent jest na to supełkowy. Supełki związane w odpowiednich odstępach. Zwróćcie uwagę na filmie. Te supełki muszą trzymać gumę, żeby była sprawiedliwość. Każda guma musi mieć tyle miejsca, ile musi mieć. Nie może się przeciągać na stronę innej gumy. To nie jest kołdra, która ma swój koniec. Więc po pierwsze guma, po drugie na tej gumie na końcu zrobimy takie drewienka, które pozwolą nam tą gumę wyciągać.
Z tego rantu i zakładać za rant bardzo wygodnie, żeby tam nikt nie musiał paluszka wkładać, bo tam są śmieci, więc sobie będzie takim drewnianym kołeczkiem wkładał. Widzicie to niebieskie niebo za mną? Ono oznacza, że jest 5:30. Słyszycie te ptaki? One oznaczają, że jest wiosna. A widzicie moją uśmiechniętą michę? Ona oznacza, że dzisiaj oddajemy Wyspę Marzeń do użytku. Miłego dnia. Ja dałem takie tabliczki na razie, które co prawda nie jest tu napisane, czy tu trzeba rzucać szkło, czy papier, ale taka jest estetyka tego domu, że chciałem, żeby było bardziej rustykalnie. No i mam jakiś system skojarzeń. No, hotel Mam Mama. 5 gwiazdek, gwiazdki są metalowe, czyli tu będą metalowe. To jest taka wyspa, od której się nie chce odchodzić. Wyspa marzeń, ponieważ wszystko możemy przy tej wyspie robić. Jak mamy taką wyspę, to przede wszystkim możemy przy niej biesiadować, bo mamy wodę, wypijamy tą wodę. Nie musimy nigdzie iść, prawda, tylko wrzucamy ją do plastikowych, bo plastikowe są tutaj. Mamy jakieś papierowe rzeczy, to wyrzucamy je tutaj. Jemy cukierka, jak nam cukierek nie smakuje, to wyrzucamy do organicznych z przodu. Mamy coś metalowego, mamy tamtą stronę i mamy przede wszystkim radość z posiadania wspaniałego nowego mebla.
Na Allegro, na Allegro.
Powiem Wam, że oddaję ją z małym żalem. Mówię z małym, dlatego że żonie się bardzo spodobało, ale zażyczyła sobie z większym blacikiem troszeczkę. No dobrze, ten blacik, który idzie na aukcję do Was, ma wymiary 65 na 65, wysokość wyspy 100 cm, z kółeczkami razem, kółeczka przednie skrętne, olejowana, blokada zamknięcia, blokada otwarcia nadmiernego. W zestawie nie przyklejam tych tabliczek, które miałem tam, trajektoria pięciogwiazdkowych hoteli i tak dalej, bo to oczywiście każdy sobie pewnie wymyśli do stylistyki swojej kuchni i jakąś koncepcję swoją segregacji śmieci będzie miał. Przebijcie chociaż trochę te 55,18, bo warto. Naprawdę warto. <laughs> Pozdrawiam i do zobaczenia.